Dzień dobry, mili państwo, witamy we vlogu numer jedenaście z autostrady numer... Czyli to chyba trzydzieści jeden jest, nie?
trzydzieści.
Śmigamy razem z mamą, jedziemy odebrać e, Volvo do serwisu. W ogóle na samym początku chciałem przeprosić, nie było nas dość, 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 mama zobacz, on mu się to auto popsuło tu. Zobacz, komu tam, albo mu przypierdolił do życia. Ja on go czepnął tym Volvem, Boże, i taka piękna Scania. To jest kurwa hachor, o ile psów jechało, mama daj na prawej, jadę. Dobra, ogólnie nie było nas dość długo ze względu na to, że e, ja miałem zepsute Volvo, w Volvie zepsuł się siłownik wysuwu i okazało się, że tego Tajfuna, którego ja mam, jest tylko jedenaście sztuk wyprodukowane na cały świat i mieliśmy duży problem z oczekiwaniem na części. Ile było Volvo w serwisie? Kurwa, dwa tygodnie?
Tydzień. W serwisie tydzień, od środy.
Ale nie, ale chodzi mi ogólnie jakby przestój cały. O, dwa i pół tygodnia nie było samochodu.
No dwa i pół tygodnia.
Ja jeździłem przez jeden tydzień mańkiem od mamy, ale nie dałem rady nic nagrać, no bo jakby nie ma mamy, to ja nie mam energii, nie mam chęci do życia, w ogóle mi się kurwa nic nie chce. Ja, ja wolę jak jest mamusia, mamusia to jest moje wsparcie. Moja, moje wsparcie, moje przygotowanie. O, mamusia się zajmuje administracją, czyli zabawą tabletami i tak dalej. Także co, wracamy do pracy normalnie, jest dzisiaj, kurwa no nie normalnie, bo jest mordo środa. Dzisiaj jest dziewiętnasty?
Tak.
dziewiętnasty chyba, dziewiętnastego listopada, środa, godzina jedenasta trzydzieści, jesteśmy gdzieś w okolicy Osnabrücka, oczywiście tutaj się korkuje jak zawsze. Lecimy od Nordhornu, jedziemy do miejscowości Lemgo odebrać. Mama, ja ci powiem te miejscowości, potem tak to ładnie pomontujesz, dobra? I potem powstawiasz tam takie ty, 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 te mapki. Te... <laughs> I jedziemy do Lemgo odebrać Volvo, zabierzemy Volvo. Przyczepa stoi w Berembuszu z Volva, także polecimy tam razem. No i co, śmigamy w drogę. Lecimy. Kurwa, jak ja jestem przystojny, ja pierdolę. <laughs> Mama się śmieje pod nosem. Dobra, lecimy i za chwilę odbieramy Volvo, także nagramy coś z tego. Pozdrawiam i miłego odcinka. Okay, to this video I get one more message because my wife have a very big problem when I speak in my Silesian dialect. I don't know what is the problem, but she got a lot of problem with this and she told me that I have to speak in the beautiful Polish language. So what are we gonna do with this? <laughs> I, I think I think so it's not possible because my uh, my voice when, when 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 I try to say something, it's have to be Mix it, the Polish language also with the Silesian dialect. So it is your problem, you need to live with this. You understand? Don't play with the phone when you drive on the autobahn. It's very dangerous, and uh, a lot of people are gonna say in the comment that you're doing bad things when you drive. All right. Now you make it correctly. Your phone have to laying over there, then you can be focused on your way and uh, where you have to go. And also we see the other truck is staying on the right side, on, on the on the on the right line. This truck also has some problems. I don't know what what kind of problem. Maybe he stopped for. <laughs> Okay, we are on way to pick up the truck from the from the Pawik service. Dobra, witamy Państwa z powrotem. Stary oblek Szczewiki. Przyjechaliśmy na serwis. Pawik Lemgo. Mama sobie będzie kabinę ogarniać. Bo mamy trochę burdel jeszcze w kabinie. Dobra. I idziemy po odbiór Volva. Idę spróbować się z nimi dogadać, ponieważ ja po niemiecku nie gadam. Ale staram się. W ogóle bardzo dużo rzeczy tu jest, samochodów, oni robią zabudowy. Jest to Pawik Lemgo. Dobra, lecę do biura i idziemy ogarniać. Dobra, do serwisu się fajna czteroośka w ogóle. Świeżutka. W ogóle nie wiedziałem, a tam z przodu stoi Maniek. Jedzie na kabinę przerabianie, na dokę będzie przerobiony. Fajne laczki, fajna furka. I co z tym Mańkiem? Ten Maniek był składany w Krakowie. Tam widziałem po nazwach. Tutaj w sumie u nich głównie many stoją. O, tu jaka piękna czteroośka. Fajna, wysoko, ale czterysta osiemdziesiąt. Mają tutaj tego dość trochę, no. Jest tego dość trochę, tutaj stoi. I co, czekamy? Czekamy, szukamy mojego Volvika. Dobrze, wracamy z powrotem. Fifi odebrany, stary wkurwiony. Ogólnie, yy, co się stało? No, cylinder. Cylinder e, wysuwu, teleskop, jak zwał, tak zwał. E, pęknął na samej górze. Ogólnie był prosty, nic się mu nie stało, czyli jakość Tajfuna i materiałów użytych do produkcji tychże oto dźwigów jest na chuja. Ty w ogóle kurwa po, poboczem jedź kurwa. I co? Czemu wkurwiony? Powiedziałem im dość dużo rzeczy, że mają mi tam naprawić, tam e, zamek z drzwi mam zdupcony, e, z tyłu jest ten e, protekcja kabla, kurwa kaczkę miałem na aucie. Protekcja tego kabla, która tam jest z tyłu do, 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 do dźwiga, która idzie, e, jest e, pęknięta, no i, i kable mi tam po prostu wiszą, tak nie fajnie. W ogóle jadę do Berembusza, pięćdziesiąt dwa kilometry mam. No i poprosiłem im, żeby to naprawili, bo skoro to auto już stoi i czekamy, to niech to naprawią. No to naprawili. W ogóle najlepsze jest to, że oni sobie to robią w ramach napraw gwarancyjnych, nie? No natomiast yy, nie, nie zrobili tego. No zrobili tylko to, co mieli zrobić i tyle. Także no, fajnie, fajnie, cieszę się. Dobra, jaki jest plan? Mama w ogóle już pojechała na Brilon.
Jedzie już tam na dół, pojechała się jeszcze zatankować. Zjademy się, ej kurwa, jest osiemdziesiąt lecę. Eee, ja pojechałem się zatankować i ja jadę odebrać przyczepkę. Przyczepka stoi pięćdziesiąt kilometrów stąd, na Berembuszu. Biorę przyczepkę i jadę tam na Brilon na dół do mamy. Także jak się mi uda, to jeszcze dzisiaj coś ciepnę z załadunku. Jest czternasta, około siedemnastej, że tam powinien być, o ile nie będę ważył ściemy po drodze. Także, no co, my są w drodze i jademy. W ogóle taka informacja, wróciłem już do swojego auta, to już od razu ta jazda jest lepsza. Także lecę czterdzieści kilometrów jeszcze po przyczepkę. Włączyłem tutaj wujka Hazela, żeby cały czas grał w tych naszych pamięciach i kurwa jadymy! W ogóle trafiłem ciekawe miejsce po drodze, mianowicie Porta Westfalica, które znajduje się przy autostradzie numer dwa. I mogę z... no, można śmiało powiedzieć, że to taki drugi uniwersytet Garbsen, nie? Też się tutaj na tym parkingu <laughs> trochę czasu spędziło, jak się jeździło po Amazonach. Pamiętam, jak latałem z Dortmundu, a pierdolę, z Dortmundu, z Katowic, o drzewo, drzewko jedzie jakieś. Drzewko, ja tu widzę drzewko. Ziomeczek jakiś sobie tam śmiga. Ładnie ułożone. E, jeździłem e, w Amazonie kiedyś. Bardzo często właśnie jeździłem z Katowic, e, z K T W na D T M. To ktoś, kto jeździ w Amazonie, to pewnie ogarniał ten, ten system. I dość trochę się tutaj nastołem w tych okolicach, ale fajnie, no. Fajny parking w ogóle. Oj, coś się... Mordka się coś drze, chyba trzeba było jaką kawę zaaplikować. Ogólnie u mamy w Mańku się ekspres rozdupcył. A ja mam tutaj w Volvie ten kapsułkowy. Tyle, że kapsułki zostały w Mańku. I co? Zbliżam się powoli, trzynaście kilometrów jeszcze mi zostało. Po odbiór przyczepki. I cieszy mnie te Volvo. Cisza, spokój w tej kabinie. A w tym Manie to kurwa mać, nie? Masakra z tym autem. To jednak technologia Volvo, a technologia Mana, no to jeszcze... No ale też jest różnica na, na pieniążkach kupując te samochody, nie? Chociaż i tak Scania, Scania do dwa siedemnaście, V-eczka, najlepiej pięćset osiemdziesiąt. To auto. To są auta, to by potarga, ta Scania to potargo te Volvo, potarga tego Mańka razem wzięte. Dobra, tutaj drzewiarka jedzie. Oczywiście ją wpuścimy. W ogóle przed chwilą mi radar zdjęć pierdolnął. Aleś to naukładał, ty. Wicia, kurwa, co ty to? Nie wolno tego tak układać, ty, troszkę. Dzięki bardzo. I tam chyba miałem sześćdziesiątkę i mi pierdolnęło zdjęcie, no ale chuj. Dobra, i co? Witamy w Berembuszu. Widzę, że tutaj stoi Volvo, kopia druga moja. Tu tutaj stoi Zuzia moja. Mamusia zapięła loker, także zaraz idziemy. Zaraz idziemy. Kurwa, w ogóle już widzę, że jest barierka wgięta i tutaj przezbierali drzewo. Chuj mnie strzeli, jak takie coś widzę, nie?
To człowiek kurwa szanuje. Dobra, idziemy ten loker rozpiąć. I zaraz to wepniemy na gotowo. I tam mamusia mi loker zapięła. No ja sobie to zrobię tak, że już sobie kable zapnę. I po prostu sobie tylko wcofnę i będę miał, wiesz, gotowe. Trzeba w ogóle kamerę na głowę założyć, bo jest na ziemi, a wypadałoby, żeby była na głowie i będziecie to lepiej wszystko widzieć, co to ten stary działa. Tararara. Dobra, muszę to wyłączyć, bo nie wiem, czy mi się to tak uda zrobić. Dobra, jestem, bo rzuciłem sobie na słówku z chłopakami. Kable, że chcę wpiął, teraz jak se cofnę, to mi to wskoczy, to już nie muszę wychodzić. Wszędzie jeszcze ten olej szpatny. Muszę poszukać, muszę zorganizować właśnie tą, tą na web. On definite. Musimy dodać coupling. Dobra, i teraz widzicie, pa, ja sobie tak cofnę, nie? To moją mam przyczepkę wpiętą, nie? Także git, możemy, możemy szutrować. A w sumie by się musiał jeszcze na mapa podziwać. Kaj to mam jechać, panie? W sumie jak jest zwrtna się tu ku, ku ceście. Poko mnie ta mapa. Kaj to ojciec musisz jechać. Kurwa, te iPady to też mają zapłon. Niby tak se chwalą te urządzenia z tego Apple'a, ale moim zdaniem to Samsung gryzie. Dobra. Tu jadymy. Brilon. Na Brilon tutaj w ogóle jeździ chyba Andrzeju. Andrzeju, Andrzeju. Andrzej, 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 Andrzej. Andrzej tu jeździ, bo że ostatnio gadał z chłopakami z firmy Daram.
Kieruj się na południe. Następnie skręć w prawo.
Chyba tak, no. I lecimy na Wil do Willingen. Dobra. Ech, nie mam kaj dać tego pieroństwa. Chuj, dom go tu. A w sumie, jak jeszcze tu już siedzę, to ja sobie to mogę włączyć na mojej super nawigacji, kurwa, iGo. Ja iGo, TomTom. Ale a właśnie, a propos nawigacji. Ostatnio tam jakaś firma do mnie pisała o współpracę, żebym im reklamował nawigację. I jak chcecie kupić Iwana, to minimum sto tysięcy złotych. Potem możemy rozmawiać. Dobra, ja sobie to dam. Tak. Bo oni mi napisali, że za dziesięć tysięcy wyświetleń mi zapłacą pięćdziesiąt euro. No to ja to mu w dupie, ja mu z Facebooka, kurwa, za jeden dzień sto dwadzieścia dolarów to. Wiesz, możesz sobie to tam... Czemu mi nie pokazuje, że to jest za hasiok tu? Kurwa, mama, dobra, Brilon Wald domy. Pokaż mi to. I nie ma rzek w korku, ale robię administrację.
Dobra, piszemy do... Zaraz to muszę zobaczyć po drodze, bo tam mi ciulło zdjęcie. Ile tam było na godzinę, ale miałem siedemdziesiąt jeden we Woldzie. Co to nie ma? Brilon myślnik Wald. Ja, jest. Pięknie. Pokaż mi to. Daj się podziewać, no jak to wygląda. Fajna nuta w ogóle. Pani, ja nie pamiętam, kto to nagrywał, ale pani R P. I się zaczynała. Siedzę sobie w domu, niestandardowo w klubie. Nie przeszkadzam nikomu, a w domu siedzę, bo lubię. Membranek do zrana spełna swe zadanie. Słońce puka w okna me. Dzięki za nie, mój panie. I tak siedząc i jedząc wygodnie, dyskretnie mój umysł przebudzenia szuka. I musi znaleźć go szybko, dosłownie. I go znalazł, bo nagle ktoś zapukał. Szybkim krokiem do drzwi otwierał mnie i kogo zobaczyłem, dowiecie się po przerwie. Ajajajaj, dowiecie się po przerwie. Przed moimi oczami stała piękna dama, pięknie ubrana, wymalowana i sama, bez nikogo, oh Lord mercy, jakie ona ma zajebiste jedne piersi, jedne piersi, cycki, zderzaki piękne. I jak tak dalej będę lukał na nie, to wymięknę. I nie lukałem, bo ona nagle rzuciła się na mnie, całując przesadnie, wpychając do łazienki i trzymała mnie za prącie. Mówię, sorry mała, ale łazienkę mam w remoncie. <laughs> I bez zastanowienia do mojego pokoju ją wziąłem. Ciuchy z niej zdjąłem, pieścić zacząłem, a ona mnie. I tak we dwoje rozpoczęliśmy erotyczną bójkę, jak górnicy Barbórkę, no może trochę czulej. Do siebie ją tula, a Dąbrowskiego grają kule. I tak na fali, ona mnie wali, żyć mi się kurwa pali, bo mi tu flaszka leci pod nogi. Dobra, dość tego świrowania powiana. Jadymy ku mamie. E, piosenkarz kurwa ze mnie nie będzie. E, ty, pasowałoby Iwan i Delfin, nie? <laughs> Czemu ty chcesz jechać w lewo, a ten drugi w prawo, powiedz mi. Dobra, ja to muszę podziwiać się po mojemu. No zaś lecę se dalej, ale muszę wam coś nagrać, bo mama, mama ogólnie pierwszy śnieg zobaczyła e, jadąc ciężarówką. I patrzcie na wiadomość, może będzie słychać.
Stary, to nakurwia śniegiem.
Mama, ty się nie musisz nic przejmować. Ty masz hydrodrive'a. W razie W założymy biżuterię na koła i będzie fajna zabawa. I no, co tu dużo mówić, pierwszy śnieg przed tobą, także będzie kurwa fajna zabawa. Ciekawe, czy to będzie słychać, czy nie, jak nie, to wytniemy. I widzę, że właśnie pogoda zaczyna się psuć, psuć, cztery stopnie już mamy, mi zostało sześćdziesiąt kilometrów. Tylko że będzie już ciemno chyba jak przyjadę, ale to najwyżej zrobimy nocny załadunek, także lecimy dalej. Witamy ponownie, dobry wieczór. Jesteśmy na Brilonie, tam na górze już widać, a nie będzie widać, śniega nasypało. I wjeżdżamy. Tutaj mamy taki wjazd pod górkę. Z tej drogi dwieście pięćdziesiąt jeden. Mama już za mną, do drive'a wciepała.
Wjeżdżamy na górę. O, powoli coś zaczyna sypać. Ja tam lubię, zima mi się podoba. Także git. Wjeżdżamy do góry. No i będziemy ładować. Także do za chwilę założę kamerkę na głowę i poładujemy coś jeszcze dzisiaj. My już na wierchu. Troszeczkę tu mamy tak kurwa niezbyt równo. Stary bierze cygareta i idzie obmyśleć plan działania. Ten odcinek będzie chyba krótszy. Tytułem tego... A domy, niech się już grzeje oliwka. Pra? Kurwa, miałem czysty... Uwielbiam to, jak mi się sznurówka rozepnie, kurwa mać. Ale tu je bożą. Szpatne to tu jest. Dobra, plan jest taki ogólnie, bo stary mu szybkie myślenie. Kurwa, ale to chodzi ta zola. Muszę załadować przyczepkę. Muszę załadować przyczepkę i auto. Przyczepkę muszę stąd wywieźć. Mama stoi tam na zadku. Idziemy do mamy pozaglądać, co tam pocho. Nachylony je trochę ten polter. Ale je to moje. I plan jest taki, że załaduję sobie przyczepkę od tej strony. Fajny, fajny luft jest. Czekaj, sobie cygaretę zapalimy. Na spokojnie, nie być kurwa nerwowy, synek. Załaduję sobie przyczepka, wyciepię stąd przyczepka. Załaduję sobie na auto, bo będę kładł trzy rajki, bo to jest w miarę świeże. Przodek na aucie sobie załadujemy. Przyjadę tu przodkiem. Domy tu auto, tuki przodkiem. Mamę tam wcofimy. I to jest kurwa narychtowane już. Tata tak powiedział, że tak ma być i tak będzie. I nie inaczej kurwa. Idziemy do mamy pozaglądać, co tu robi mama. Mama grzeje dupę, godzinę stoła, czekała na mnie. No i co, idę po szelki. Damy kamerkę na głowę i będziemy coś nagrywać, nie? Ale teraz mnie nie będzie słychać chyba, nie? Czy będziemy się... To będę rejcą. Dobra mama, to ja idę ten. Ja idę sobie wczepię tą przyczepkę. I to ciężkie w ogóle będzie, to jest surowe. Wczepię sobie tą przyczepkę, idę to porobić, kurwa, bo gadacie, nie robicie nic. Dobra? Dobra, teraz mamy kamerę na bani. Zobaczymy, pierwszy raz w ogóle zobaczymy, jak to będzie widać. Pewnie się będzie bujać, jak stary idzie. Ale tu będzie zima. Nie ma tak źle. Ale nie mam płynu. To na pewno. Panie, dupa wyjdzie z tego załadunku, widać. Bo ja nie mam płynu. Ale zobaczymy. Olej mu dwa stopnie. Dobra. Te trzy i pół tygodnia, że nie był na dźwigu.
Trochę jest, nie? Nie wiem, jak to będzie widać, w razie W, no to usuniemy ten materiał. Ale myślę, że powinno być git. Ty, takie dziwnie mi uczucie mam, że nie robił na dźwigu dość chwila. Co oni mi tu pogrzebali w tych... Czemu ten chwytak tak kurwa pomału łazi? Coś mam dziwne dźwięki w tym aucie. Coś mi tu nie pasuje. Bo ta pompa wyje, jakby się miało zaraz rozdupić, nie? Kurwa, albo mi się wydaje, albo oni oleju nie dololi. Bo ta pompa mi nie chodzi tak, jak mi ma chodzić. Pięknie, kurwa. Ja pierdolę jebane, kurwa, Lemgo serwis. Kurwa, co za ciule, nie? Ja już słyszę, że pompa nie ma, że jest mało oleju. No, oczywiście, że czasko, no bo już słyszę. Ja pierdolę. Czasami są tacy ludzie, którzy kurwa robią jakąś robotę, ale... Ale nie powinni jej robić, kurwa. Ale mam kurwa nerwy na nich, nie? Ciężkie w ogóle jak cholera, bo tam już widzę mi ten... Tylna ośka już piko, że już jest przeładowana. Czyli już jest dziesięć ton na oś. Dobra, ja jest z powrotem. Stary już wkurwiony jest, bo ten serwis Lemgo Pawik to jest kurwa tragedia. Ogólnie co żech zrobił, naładowałem sobie, bo tu nie mamy za bardzo miejsca, naładowałem sobie przyczepkę od mamy, moją sorę, wywiozłem ją z lasu trzy kilometry, nawróciłem Volvo, przyjechałem tu z powrotem, wciepali tu mamę do boku, idę załadować mamę, w ogóle surowe to jest ciężkie, idę załadować mamę, tak aby, aby bez tego oleju, no bo co mam zrobić?
Muszę to jakoś kurwa naładować. Ciekawe, czy w ogóle dźwiga, ale ja chyba otworzę, przejdzie mi tam. No i załaduję to auto i za bardzo dzisiaj w mordki nic nie nagram więcej, bo jest cima jak w dupie. E, kabina mi paruje, nie mam płynu nalonego. Fajny świerczek. No i co, na tym chyba będziemy kończyć vloga, ja załaduję mamę, wyjademy stąd i jutro będziemy z powrotem sobie już działać w normalnych tam warunkach, no bo cima jak w dupie jest, to też chcę wam coś pokazać, ale za bardzo, no wiecie jak to jest, nie? Trzeba zrozumieć też chopa. Także ja dziękuję za oglądanie tego vloga i dzisiaj mama pewnie będzie montować, więc jutro będzie nowy. Jak ci się podobało, zostaw łapkę, suba i lecimy z tym do przodu. I, i co? I, i nic, pozdrawiam z tej strony Iwan, ForestWay i mama. Ja idę ładować, bawta się ludzie.